Właśnie minęłyśmy się z dziewczynami większymi, które buszują po sklepach.
Do Pepco. Dobra, tu.
A młodsza wchodzi na zakupy. Chodź tędy, jak człowiek, legalnie. I co sobie kupisz? Sama jeszcze nie wie. To jednak Rossmann, a nie Pepco?
Nie, mówiła ci do Pepco.
Chcesz do Pepco iść najpierw? To dawaj. Jak nie kupisz Pepco, to pewnie Rossmann będzie grany, nie? Ach, dziewczyny to lubią hajs wydawać. Wszystkie dziewczyny, widzicie, tutaj cała przysłucha na zakupy wyszła <laughs> teraz po szkole. No nic, mam nadzieję, że wreszcie pójdą na tą pizzę. Się snują już chyba z półtorej godziny po mieście. Dobra, będzie i Pepco.
Pepco.
Ale masz jakąś koncepcję, jakiś pomysł, czy tak zupełnie w ogóle bez pomysłu na razie idziemy?
Na razie
Bez pomysłu, rozumiem. To szukamy. Nie było nic, co spełnia normy. <laughs> W Pepco. Przynajmniej na razie. Idziemy do Dealza, tak? A co cię tam tak interesuje w Dealzie? Coś konkretnego?
No bo, no nie wiem, jak ci to powiedzieć.
Nie wiesz, jak mi to <laughs> powiedzieć? No nie wiem, zastanów się. Czyli po prostu jeszcze nie ma koncepcji. Coś mi się wydaje. <laughs> Wybierz coś, co ci się podoba, a nie tak, wiesz, żeby wydać bez sensu kasę. Teraz naprawdę dobrze się zastanów, czy to ci jest potrzebne. Ile masz już takich pluszaków? A za tą kasę mogłabyś kupić sobie coś, czego jeszcze nie masz, nie? Zapakowałyśmy się właśnie do auta. Klara, czy jesteś zadowolona ze zakupów?
Zobaczcie, ma taką pomadkę, to jest chyba malinowa, jakaś guma.
No. <laughs> Naszyjnik.
Tutaj mam taki motylek. Wow.
Wspaniały jest po prostu. Przepiękny, tak, oczywiście.
I to jest taka kaczuszka, do której się wkłada cukierki i to się tak otwiera i się je cukierek.
Wow. Dobra, możemy uznać, że zakupy są udane, prawda? Dobra, to zapinamy się i spadamy do domu, bo ja to głodna na maksa. Tylko ciągle coś robię i w ogóle nic chyba nie jadłam. Nie, jadłam kanapkę, ale to za mało. Dobra, ogarniamy się z przypinaniem i lecimy do domu.